No, doszło do zderzenia samochodu osobowego z autobusem. W wyniku tego zdarzenia dwie osoby poniosły śmierć na miejscu, cztery osoby zostały zabrane przez zespół ratownictwa medycznego, w tym śmigłowiec L P R u do szpitali. W tej chwili sytuacja jest opanowana, trwa już zabezpieczenie miejsca zdarzenia do czynności policji i prokuratury. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzielaniu pomocy kwalifikowanej do czasu przybycia odpowiedniej ilości zespołów ratownictwa medycznego oraz wydobyciu jednej osoby, wykonaniu dostępu i ewakuowaniu przy pomocy sprzętu hydraulicznego z rozbitego samochodu osobowego. Osiem osób podróżowało autobusem, trzy osoby podróżowały samochodem osobowym.
Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy są teraz na miejscu zdarzenia, wynika, że kierujący pojazdem osobowym Mitsubishi Carisma prawdopodobnie z nieustalonych jak dotąd przyczyn zjechał na lewy pas ruchu i zderzył się czołowo z jadącym z przeciwnej strony autobusem P K S.